Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Przemieszczając się z rana w ramach najzdrowszego sklepu taoria.pl i medycyny zdrowia biogabinet.eu, podziwiając, o właśnie po lewej stronie widzę parę żurawi, które coś tam skubią z trawy, mgiełka unosząca się nad ziemią, tak parująca ta ziemia. Pięknie to wszystko wygląda, bo Polska jest pięknym krajem. I jednym z takich elementów, o którym często wspominam, to jest właśnie podziwianie tego, co jest wokół nas, czasami bardzo, bardzo blisko i przez naszą codzienność, naszą gonitwę, nasze zamartwianie się, efekty są tego takie, że nie zauważamy tego. Zatem podkreślam, obejrzeć się, zobaczyć, włączyć uważność, podziwianie. Ale główny temat, którym chciałbym się zająć, który chciałbym zasygnalizować, to jest takie pytanie, które jest tą myślą przewodnią tego mojego wywodu dzisiejszego porannego. To pytanie brzmi, czy ludzie generalnie chcą być zdrowi? Czy nie jest troszkę tak, to już jest jakby ciąg dalszy pytania ubrany w drugie pytanie, czy nie jest to troszkę tak, że bardzo dużo jest, nazywam to pozorowanej aktywności, pozorowaną aktywnością nazywam to, co znakomita większość robi, gdzie wydaje się takiemu człowiekowi, takiemu ludziowi, takiej istocie człowiekopodobnej, tej szarej codzienności ganiającej, że właściwie ta pozorowana aktywność powoduje, że ludziom się wydaje, że tak, to ja chcę być zdrowy, zobacz, jak wiele robię w tym kierunku. I z racji tej, że i najzdrowszy sklep powoduje, że przychodzą tutaj wieloracy ludzie, acz z reguły są to ci, którzy już, jak to nazywam, mają to światełko w tunelu tej świadomości, tej ucieczki może, to nie wiem, czy to jest dobre słowo, jakby niechęć w którymś momencie do tego, żeby udawać, że chce być zdrowym, żeby przestać robić tą pozorowaną aktywność w kierunku bycia zdrowym, a faktycznie uczynić coś w tym kierunku, mając na uwadze również, tak jak my z małżonką, że natura dała nam wszystko, absolutnie wszystko, co jest niezbędne do tego, abyśmy byli zdrowi. Trzeba tylko poprzez uważność rozejrzeć się, pomyśleć, no i tutaj znowuż podpowiem i użyć takiego mechanizmu, który się nazywa pilot i wyłączyć TV. Kompletnie wyłączyć. I jeśli się uda Państwu, jeśli się uda Tobie Nie uruchamiać tego TV przez 3-4 dni gwarantuje znakomitą różnicę w kierunku dobrego samopoczucia, w kierunku zdrowia, tych odczuć takich fajnych. I to jest jeden z elementów, który mówi o czymś takim, no bo przecież muszę wiedzieć, co się dzieje. A jak wyłączysz telewizor, też będziesz wiedzieć, co się dzieje, a gwarantuję tobie, że twój stan zdrowia się rewelacyjnie poprawi. Zatem wracając do tej pozorowanej aktywności w kierunku zdrowia. No niestety znakomita większość w tym kierunku idzie i to często to nie jest tak, że ja tutaj kogoś obwiniam, oceniam. Generalnie wynika to jakby z pewnych programów, pewnych mechanizmów, które są nam wtłoczone. Mówiąc nam, bo to dotyczy również mnie w pewnych okresach życia, kiedy wyłączałem tą bioenergoterapię w sobie, wyłączałem ten szamanizm, wyłączałem w sobie ten element komunikacji między umysłem a sercem, sercem a umysłem, <clears throat> wyłączałem ten wgląd tam w siebie do środka, bo tam jest cała prawda wszechświata. I wtedy zdarzały się również różne przypadłości zdrowotnościowe, ale one potem okazuje się były bardzo potrzebne, między innymi w zrozumieniu tych wszystkich, którzy przychodzą w konkretnej poradzie, oczekując wsparcia określonego. Przy czym tutaj zawsze podkreślam, my z małżonką staramy się, mówię staramy się, no bo nie zawsze jesteśmy w stanie, a to dlatego, że jakby druga strona, która przyszła po pomoc, nie zawsze jest jakby gotowa na to, żeby wykonać ze swojej strony jakiś ruch, jakąś czynność, aby być zdrowym, więc my staramy się, tak jak mówię, a z drugiej strony bardzo często to się nam właśnie udaje powodować, aby w którymś momencie nie tylko nasze działanie, ono jest bardzo istotne, bardzo ważne, bardzo pomocne, ale nie tylko, żeby nasze działanie w sytuacji, kiedy nas zabraknie, bo będziemy gdzieś na wyjeździe albo zdecydujemy, że przechodzimy na tamtą stronę mocy, bo zwierzchność powiedziała, ok, macie zadania do wykonania w innym rejonie świata, a może w innym rejonie tejżeż planety. W każdym razie wtedy ten ktoś, kto jakby zostało mu podpowiedziane, cóż czynić w kierunku zdrowia, czyni to. Zatem wracając do pytania, które zadałem na początku, jak to jest z tym zdrowiem, czy ludzie chcą być zdrowi? Znakomita większość niestety w tej pozorowanej aktywności, mówiąc dosłownie, udaje, że chcą być zdrowi. Bardziej sprowadza się to do tego, że wytworzyła się taka pewnego rodzaju pasja. Ja wiem, że robiłem drzewiej dla młodych, którzy nie znają tego słowa, czyli dawniej, parę lat temu robiłem nagranie między innymi właśnie na ten temat, gdzie Wyjaśniałem też te elementy związane z pozorowaną aktywnością. Zatem powtórzę jeszcze raz, a wracając do tego słowa pasja, tak, gdzie ludzie pasjonują się poniekąd swoją chorobą, zamiast pasjonować się zdrowiem, pasjonować się tym dziełem, jakim jest nasz organizm, nasze ciało, nasza energetyka, to, co zostało stworzone przez geniusza, a skupiamy się w sposób znakomity, w cudzysłowie znakomity, ale skuteczny, na przypadłościach, które mamy, na chorobach, biegając gdzieś tam, dawkując się różnego typu tabletkami, prawda, przekierowując decyzję o naszym zdrowiu, ale bardziej o chorobie tej medycynie konwencjonalnej na części, acz tam jest też bardzo dużo mądrych lekarzy, pielęgniarek, którzy no niestety poza procedurami bardziej w cztery oczy, tak aby nie zostało to jakby doniesione do ich sił zwierzchnich, bo mieliby problem z wykonywaniem zawodu. Zatem też podpowiadają, co ludzie mogą bardzo często z małym nakładem finansowym czynić, aby być zdrowym, a inaczej no tutaj idą w procedury, a procedury niestety nie mają wiele wspólnego ze zdrowiem. Stąd też my, używając nazwy medycyna zdrowia, to jest medycyna naturalna, medycyna słowiańska, chińska, ale również medycyna, pewne fragmenty medycyny tej konwencjonalnej jakby włączone są tutaj w te nasze działania. Zatem odpowiedź na pytanie, czy ludzie chcą być zdrowi? Troszkę tych ludzi tak, ale znakomita większość udaje, czyni tą pozorowaną aktywność w kierunku zdrowia, bardziej pasjonując się chorobą, skupiając się na chorobie, a to, na czym się skupiamy, to otrzymujemy i to w spotęgowanym stopniu. Życzę pięknego, cudownego, wspaniałego, rewelacyjnego dnia. Najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia biogabinet.eu i my, mistrzowie bioenergoterapii, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Baw się dobrze, do usłyszenia, do zobaczenia, wspaniałego życia, zdrowego, takiego naprawdę zdrowego. Do miłego.